Czy wszystkie są? Czy wszystkie są?
Witam wszystkich, tu Hikomikos. Czas na kolejny unboxing, tym razem Pokémon Cyber Judge. Jest to najnowszy dodatek, jego angielski odpowiednik to Temporal Forces. The Pokémon Company przesłało mi dwa zdjęcia kart, które możecie teraz zobaczyć na ekranie. To jest ekskluzywny podgląd dla Girafariga i Farigirafa E X Tera Type Mroczny. Także zobaczmy, jakie dropy tutaj trafimy. Ostatnio otwierałem również Wild Force i trafiłem między innymi tego trenera, którego prawdopodobnie zgraduję w P S A. A jeśli chcecie zgradować swoje dropy, to za jedyne siedemdziesiąt dziewięć złotych z openingu na livestreamie u Hikomikosa możecie swoje karty zgradować, ponieważ wyślę je razem z moimi kartami, dzięki czemu zaoszczędzacie pieniądze i czas. Na moim livestreamie zebrało się odpowiednia ilość osób, mianowicie piętnaście boosterów dla Palucha, dziesięć dla Hikomikosa, trzy dla Marty i dwa dla Daniela. Dziękuję wspierającym kanał i zaczynamy unboxing tego boxa. Zobaczcie sami, to jest sealed product prosto z Pokémon Center. Ja mam tutaj takie jedno sprawdzone źródło i w środku mamy trzydzieści boosterów, w każdym po pięć kart i tu jest plomba zabezpieczająca, którą właśnie zdejmuję w tym momencie. I tak, w środku mamy dwie strony, prawa i lewa. Zaraz potasujemy wszystkie boostery, żeby nie było, że ktoś bierze lepsze karty. To są wszystkie dropy. Emocje sięgają zenitu, naprawdę. Uff. Dobrze potasujmy, dobrze potasujmy. I jeszcze przed kamerą, patrzcie, tutaj cyk, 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 cyk. Jeszcze raz i jeszcze raz może. Teraz chyba są dobrze wymieszane. I będę to robił teraz nie tak, że po kolei dla wszystkich, dla jednej osoby piętnaście czy tam coś. Będziemy rozdzielać jeden po drugim. Czyli Paluch, Hiko, Marta, Daniel. Zaraz. Paluch, Hiko, Marta, Daniel. Daniel już ma dwa boostery, więc jest ok. Teraz tak. Paluch, Hiko, Marta. Marta też ma trzy, więc to już jest ok. Teraz się bawimy. Mamy po trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, piętnaście. Hiko masz dziesięć. Sprawdźmy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zgadza się. I tutaj Paluch ma aż piętnaście. Czy będzie magenta? Czy będzie Ace Spec? Zobaczmy. Zapraszam na mega unboxing boosterku.
A wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokémon zostać tak bardzo chcę.
Żeby było fajnie i emocjonująco, zaczniemy od pięciu boosterów Palucha, bo on ma najwięcej tych paczek. Tutaj dziękuję bardzo za wsparcie kanału.
Zobaczmy, zobaczmy, co skrywają te karty. Nie widziałem, nie widziałem filmiku z najlepszymi dropami, ale może dzisiaj coś trafimy fajnego i właśnie to wy zobaczycie je na live. Charjabug, Drillbur, Scyther, uuu, a Tyranitar, Pokémon przyszłości i karta trenera, okej. Tu jest śpiący Raichu, ale elegancik, no, coś fajnego, coś fajnego. Coś widzę, coś widzę. Bramblin, Pidove, Virizion, omg, coś ty trafił. Jaki zarąbiaszczy. Secret Rare, Virizion, ten Pokémon przyszłości. Paradox Pokémon. Wow, co tu się dzieje? Ale ta tekstura jest po prostu fenomenalna. Przyjrzyjcie się, nie mogę wam pokazać. Przyjrzyjcie się tej teksturze z bliska. Coś, coś wspaniałego. No naprawdę oddało, oddało Temporal Forces. Nie Temporal Forces. Temporal Forces to jest angielski odpowiednik tego dodatku. Breloom, ten, trener i jeszcze Sawsbuck. Oh yeah, to, to ciekawy drop. Victini. Mm-hmm, taki i taki. To co to jest? Maszynka do golenia w kartach Pokémon? O co chodzi? Zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeśli poszlibyście do fryzjera z taką maszynką Pokémon. Tak, tak, tak. Ewolucja Bramblima i stalowy Pokémon. No tutaj paluch. Na razie niezły drop, niezły drop na start. Zobaczmy, czy takie dropy się nam utrzymają. Więc przejdźmy do kart dla Daniela. Daniel ma dwa boosterki, więc tutaj pójdzie szybko. Zobaczmy, co siądzie. Mamy karty jak Lickitung, tutaj Mawile, Breloom, Rabsca i karta trenera. I druga paczka to Electabuzz, Tranquill, Deerling, Ace Spec Magenta! Uuu, i Bianka, ale Bianki szukamy, słuchajcie, w karcie Full Arta, ale Ace Speca trafił. Ja, co jest grane? Jaki piękny. Bez kitu. Daniel oszukuje. Daniel oszukuje, powiem wam szczerze, bo w poprzednim unboxingu Booster Boxa, nie wiem, czy widzieliście, jak, jak nie widzieliście, to sobie koniecznie obczajcie tego Booster Boxa, trafił również Ace Speca, czyli ma łącznie dwie karty Ace Speców. Te karty Ace Speców były już kiedyś w karciance od se-, w setach Black and White, a teraz mają powrót. Także Daniel, G G. <laughs> Ban dla Daniela. Słuchajcie, to teraz Hikomikos odpakuje dwie paczki. Zobaczymy. Polujemy na Biankę Full Art. Blankę? Solo, solo. Never let me down, diddy down, down, down. I to jest, słuchajcie, Girafarig. The Pokémon Company udostępniło mi grafikę tego Girafariga. Tutaj macie kartę w wersji angielskiej. Tak wygląda ten Girafarig. Dziękuję jeszcze raz The Pokémon Company. Eee, Beldum, eee, Seedot, jakiś trener i Metagross. Taka karta.
Drugi booster to jest tutaj Pidove, Metang, Pineco. O, jaki kochany kotek! Litten, Alt Art. Ale śliczny artwork. No coś wspaniałego. Od razu poleci do gradingu w P S A. Za siedemdziesiąt dziewięć złotych dropy z openinga na live możecie sobie gradować. No coś wspaniałego. Przecudowny. Kici kici miał. Cudowny. Już jestem zadowolony, już jestem zadowolony. Dobra, to Paluch. Twoje trzy boosterki teraz. Będziemy tak robić na przemian, żeby tutaj trzymać emocje. Shroomish, Meltan, Lickitung, Trener i Ribombee. Dalej, Magcargo, Bramblin, Electabuzz, Farigiraf E X. Mamy tego Farigirafa E X, Tera Type Dark. I również tutaj The Pokémon Company przesłało mi grafikę tej karty, jak ona będzie wyglądała w wersji angielskiej. Wyświetlam wam ją tutaj obok. Farigiraf E X właśnie w formie Tera. Wow. Epicko, epicko. Kolejny booster. Victini, Nuzleaf, Skitty, Tranquill i jakaś pałka. Zapałka dwa kije. Kto się nie schowa, ten kryje. Dobra, mamy to. Paluch, elegancko zaczynasz. Ładnie, ładnie. Kolejny ładny drop. To teraz odpakujemy trzy boosterki dla Marty. Szukamy Gengarów, szukamy karty trenerki. Ta karta trenerki potrafi być warta krocie, prawie dwieście dolarów. Mamy Litena, słodziak, mister Mime, tutaj Grubin, Virizion E X, ten magnetyczny. Paluch, ty trafiłeś wersję Future tego Pokemona. To jest chyba w sumie ta sama karta, tylko różni się rzadkością, ponieważ ta jest Double Rare, a ta jest Secret Rare. Niczym nie różnią się ataki, równie tak samo zadają po sto osiemdziesiąt punktów obrażeń i ma ta karta dwieście dwadzieścia punktów życia, także Marta, elegancki drop, nieźle. Mamy kombosa i kolejna paczka, jeszcze dwie ci zostały. Mamy tak, Magnemite, Meditata, ewolucję kotka, Skitty, Miraidon, Pokémon przyszłości, elegancko, elegancko. I trzecia paczka to kotek, Pineco, Pikachu, ale słodziak, Iron Treads i Rabska, ok. Karty do bulku, od razu lecą do bulku. I teraz, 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 ile mi zostało boosterków? To otworzę sobie dwa, zobaczę, co jest w moich dwóch, a za chwilę zobaczymy, co jest w palucha. Och, teraz mamy emocje, teraz mamy emocje, kto trafi lepsze dropy. Mawile, Deerling, Charjabug, Zeraora. O, to wiem już, komu oddam. Pozdro, Wiktor, dla ciebie. I jeszcze tutaj Rabska. Kolejna paczka. Mamy tutaj Litena, Grubina, tego, Electivire'a i maszynkę do golenia. Ok. Mm, to mi zostanie do odpakowania. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. I teraz paluch. Uwaga, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery dla ciebie. Zobaczmy, zobaczmy.
Victini, Charjabug, Scyther. <gasps> Ale jeleń, ale piękny on jest w ogóle. Tutaj całe pory roku, wiosna, lato, jesień. Spójrzcie na ten artwork niesamowity, ale fenomenalnie wygląda. Podzielona karta na trzy czy cztery części? Na trzy chyba. Wow, przepiękny, przepiękny, zabezpieczamy i do folii wrzucamy. Kolejna paczka to Beldum, Girafarig, Shroomish, Energia i Kotwica. Um, Slugma, Raichu, Nuzleaf, Excadrill i Zeraora, ok. Kolejna paczka to Cutiefly, Grubbin, Tranquill, Drampa, ale śmieszny artwork i Bianca. Kurczę, tutaj nas tisuje, tu nas tisuje ta karcianka, naprawdę. Czy będzie Bianka, Blanka, czy Bianka, Blanka, jak tam zwał, tak zwał. Zobaczmy. Teraz dwa boostery Hikomikosa. Co tu będzie? Co tu będzie? Czy będzie ta trenerka? Czy będzie ta trenerka? Lickitung, Meditate, Breloom, <laughs> trener i Shiftry, ok. Kolejna. Um, mister Mime, Nuzleaf, Litten, Excadrill i trener. O nie, co jest grane? Co jest grane? Uff, ostatnie trzy boostery. Ostatnie trzy boostery Paluch i cztery boostery Hikomikos. Co tu będzie? To ja zrobię tak, otworzę boostery Palucha. Najwyżej będę płakał, jak tutaj Paluch coś teraz trafi. A on będzie pił szampana. Zobaczmy, co my tu mamy. Shroomish, Pikachu, Lickitung, <gasps> Miraidon, ten Pokémon przyszłości, ale on jest fajny. Ty, ładny jest, takiego to bym chciał do swojej kolekcji. Pokémon przyszłości, dwieście dwadzieścia punktów życia. Epicko to wygląda, powiem wam szczerze. I nie wiem, co robi ta abilitka. Czekam na angielską wersję tej karty, żeby móc ją zrozumieć. O tak, o tak, o tak. Jeszcze dwa boostery tutaj. E, Drillbur, Girafarig, ten, Energia i Vikavolt. Kiedyś miałem takiego Vikavolta mechanicznego z gazetki Pokémon. Marta mi urwała tyłek, bo myślała, że się kręci, a się nie kręcił. Meltan, Pikachu, Rapskacz, ta preewolucja, Vikavolt i Forretress. Okej. Okej. Czy to oznacza, że Paluch trafił tego Viriziona i to jest Secret Rare jedyny na Booster Boxa? Czy jeszcze coś trafimy w tych czterech paczkach? To są ostatnie cztery paczki moje, które zostawiłem na koniec. Na koniec. Zobaczmy. Zobaczmy. To otwórzmy po dwie. Po dwie. Ciach. Raichu. To. Uuu, Shiftry, ale Pokémon. Ale mu się oczy świecą. Epicko. Kolejny alt art. Może dla fanów Shiftry'ego warto by było to zgradować w P S A. Nie wiem. Zobaczmy kolejną paczkę.
Kolejna paczka to Meditate, um, Seedot, Tranquil, Uuu, Terrakion, ale ten Pokémon przyszłości, wersja przyszłości. Centering ma słaby, więc tutaj nie wiem. Eee, o, Paluch, nie chcesz się zamienić może tego Terrakiona za tego Miraidona? Chyba bym wolał Miraidona. Nie wiem, ile one są warte, ale Miraidon mi się bardziej podoba, bo jest niebieski i niebieski to mój ulubiony kolor w ogóle. Zostały ostatnie dwa boostery. Co tu będzie? Czy będzie ta blanka, czy nie będzie tej blanki? Zobaczmy. To, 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 Melmetal Holo i kotek. Ostatni booster, ostatnia paczka. Ja widzę, że coś jest, pewnie holo jakieś. Okej, okej. Magcargo. To robił ilustrację Mitsuhiro Arita. Ten sam, który zrobił ilustrację karty Charizarda z base setu. Słuchajcie, nie było karty wartej dwie stówy, nie było karty wartej dwieście dolarów, ale mieliśmy całkiem przyjemne dropy, powiem wam, wam szczerze. Daniel trafił Magentę znowu, to nie jest fair w ogóle. Ja trafiłem, tutaj to jest bulk, to jest jeszcze holo. W ogóle cały bulk z tego odcinka możecie wygrać u mnie na live'ie. Co ileś tam odpakowanych boosterów jest do rozdania giveaway, a pytania na, na konkursie są bardzo proste, na przykład jakiego koloru jest Pikachu ostatnio było, więc bardzo łatwo jest cokolwiek wygrać. Fajnie, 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 że takie karty siadły. Tutaj Marta ma dwie karty. Wiecie co? Chyba tego Litena wyślę, ale on ma tu taki... Kurczę, znowu ma takie ząbki wycięte. Wszystkie te alt arty chyba w produkcji mają takie chrupiące boki, bym powiedział, od, od wycinania. Także zrobiłem jeszcze trade'a z paluchem. Tutaj się wymieniłem za ym, Farigirafa i tego Miraidona, a koledze dałem tutaj te dwie karty, tego Terrakiona i tutaj Melmetala V max. To są mniej więcej chyba po euro wartości, tak mi się wydaje te karty, więc wymieniliśmy się. A Paluch, mam nadzieję, że trafisz tą kartę trenerki, której tak mocno poszukiwaliśmy dzisiaj. I dziękuję za udział w zabawie. Paluch, Daniel, Marta. Dropy Marty przypomnę, takie oto. Ten booster box był chyba lepszy od tamtego wcześniejszego. Chyba tak. Chociaż tamten miał trenera, nie wiem. Tamten miał tego trenera, poprzedni. Eee, w sumie takie openingi mi się bardzo podobają, bo ja nie otwieram całego, znaczy otwieram całego boksa na filmie, ale na przykład jest moje dziesięć boosterów. dziesięć jest kogoś, dziesięć jest kogoś. To jest taka bardziej dla mnie, mm, jakby to powiedzieć, opłacalna rzecz, bo nie muszę wydawać całej kasy na boksa, a po prostu mogę doświadczyć openingu na żywo i samych emocji. Tak samo wy. Nie musicie otwierać całego booster boxa, żeby mieć szansę na trafienie super rzadkich kart. No tutaj Daniel chyba jest tego najlepszym przykładem, bo tu otworzył dwa boostery i tam otworzył dwa boostery i zgarnął te. A nie, tam otworzył dziesięć. Tu otworzył dwa i trafił Ace Speca, tam otworzył dziesięć i też trafił Ace Speca, także no, Daniel wygrał z tą Magentą, jak tutaj widzimy. Dwie karty nowe Ace Speców, yy, które po prostu yy, będą robiły szał ciał w karciance. Jeśli tylko te karty wyjdą po angielsku, to na pewno gwarantuję Wam, że angielska wersja tych kart będzie bardzo grywalna i bardzo przydatna. Przynajmniej niektóre z tych kart. Nie wszystkie, ale Ace Speki zawsze były kartami, które musiały być w talii. Jeszcze jest jedna taka zasada co do Ace Speków. Można mieć tylko jedną kartę Ace Speka w talii, co zresztą tutaj jest napisane, ale po japońsku. Jedna karta Ace Speka. Była taka karta jak Computer Search, z tego co pamiętam, i to był must have w każdej talii, bo można było sobie wyszukać karty Pokemonów. Dobra, nie było pianki, może będzie następnym razem. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić nowych filmów z kartami Pokémon T C G, a będzie jeszcze tego więcej. Zapraszam również na codzienne live streamy. Siedzimy sobie, otwieramy karty, mamy koło fortuny z boosterami, z kartami Pokémon, więc można się fajnie pobawić, wesprzeć kanał i odkupić coś ode mnie z kolekcji. Mam również karty P S A, a o tym więcej na Instagramie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!
Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma, nie ma jej. Tylko Drowzee na ulicy tej. Chyba dziś nie złapię jej. Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma, nie ma jej. Tylko Drowzee na ulicy tej. Chyba dziś nie złapię jej.